Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xemcio. Gramy sobie dzisiaj w nową gierkę na kanale, czyli Poly Bridge dwójeczkę. Z tego względu, że ostatnio wyszło, więc stwierdziłem, że a czemu by tego nie nagrać, skoro tak zawsze chciałem w to pograć. A że zazwyczaj jak w coś gram, to to, to nagrywam, więc myślę, że to jest fajny pomysł i mam nadzieję, że wam się to spodoba, więc lecimy sobie z pierwszą mapeczką. I co my tak naprawdę musimy zrobić? Dobra, pierwsze co musimy zrobić to rozłożyć sobie tutaj mościk, ok. Mamy tutaj drogę położoną, to potrzebujemy deski. Oczywiście jak już tak patrzyłem na to całe gameplay i wszystko, no to najlepszym sposobem jest robienie tego w trójkąty, o ile się nie mylę, bo wtedy jest to najbardziej stabilne. Mam nadzieję, że nic nie zepsuję. Chciałbym jak najdalej tak naprawdę... O, dobra. Obniżmy to minimalnie i teraz tak, stąd te wszystkie połączymy. I powinno się tak naprawdę to teraz nam udać. Dobra, czyli fajnie, mamy pierwszą mapkę zrobioną. Ja myślę, że tak odcinki pewnie po dwadzieścia minut by były. Jak to wiadomo, no oczywiście na samym początku te plansze nie są jakieś super trudne, więc to też nie będzie jakieś specjalne wyzwanie. Ale dobra, myślę, że mm, tutaj tak w dół. No i do tego. Dobra, to teraz tylko deseczki rozłożyć. Fajne jest to, że tutaj na shift normalnie tego nie idzie przesuwać tych desek, ale jak się naciśnie shifta, to one się już fajnie wtedy dostosowują. Dobra, tu, tu. Mam nadzieję, że wszystkie ładnie będą sięgać. Bo nie chciałbym mieć potem jakiegoś takiego głupiego błędu, że coś mi się przypadkiem zawali, że tak to ujmę. Mm, tego bym musiał minimalnie podnieść, a widzę, że nie bardzo mogę, ale tutaj mogę, dobra. I to powinno tak naprawdę wystarczyć, żeby tutaj ładnie to nam przeszło. Ta, nie bezproblemowo. Ile max stres? siedemdziesiąt siedem procent. No dobra, no to, to nie jest jakieś super wysokie, więc gładko poszło. Dobra, na razie jak widzę, no cały czas mamy te łatwe tak naprawdę mapki. No to jest pierwsza mapa, więc tutaj raczej nic trudnego się nam nie trafi. Mamy do dyspozycji... Aha, nie możemy drewna użyć. No dobra, czyli możemy używać tylko tych. No dobra, no to jakoś to rozwiążemy, żeby to było w miarę po środku za każdym razem. Dobrze, że sobie ubrałem okulary, bo te kratki to by mnie do szału doprowadziły, naprawdę. I teraz tu i tu. I powinno już wszystko ładnie działać w tym momencie. A przynajmniej mam taką nadzieję, że on przejedzie bez problemu. No to jest żelazo, no to... Żelazo, stal. To powinno bezproblemowo tak naprawdę przejechać. Ja muszę zapamiętać cały czas, żeby tą kamerkę sobie minimalnie podsuwać. No i stres wysoko nie podbił, więc bezproblemowo. Najgorsze w tej grze są właśnie te całe hydrauliksy, które się za niedługo pojawią.
I czy ja już mam tutaj hydrauliksy? Nie. Jeszcze nie, na razie mogę to tak naprawdę obejść górą, tak? Czyli w sumie pociągnijmy na razie sobie tak drogę. Cak, cak, cak. No, wyrównywać powolutku musimy. Teraz w dół. I powinno być ok. Dobra. Mamy piętnaście tysięcy, więc możemy tak naprawdę sobie... No, bez problemu możemy to wzmocnić tu. A tam nie sięgnę i tu. I reszta powinna już... Jak damy to na tych deskach, to to się w miarę powinno nam utrzymać. Przynajmniej taki jest plan. Jak się coś nam zawali, to będzie po prostu tragedia. Ale to jest taka, ja uważam, taka fajna seria, na którą po prostu trzeba troszkę sobie pomyśleć. I powinno być wtedy wszystko ok już. Eee, co to ma być? Stop, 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 stop. Mm, tego ch-, tych dwóch tutaj ja nie chcę, nie. Tego nie chcę, tak. Usunąć to. Tu poproszę. A, nie sięga. Nie sięga, dobra, czyli tak. Delikatnie w tą stronę. I tu już nam sięga wszystko, tak? Nie, też nam tutaj jeden nie sięga. Przesuńmy go. I on nam tutaj sięgnie, więc powinno teraz być już ok, a przynajmniej taka jest nadzieja. No, statek sobie przepłynie. Ty sobie przejedziesz bezproblemowo, no poniżej budżetu. Najważniejsze, żeby zawsze to poniżej budżetu zrobić i będziemy wtedy usatysfakcjonowani. Dobra. Następne, co my tu mamy? Mm, mają być zaliczone te checkpointy. Tutaj, o ile się nie mylę, jest właśnie te shape'y, o. I to jest coś fajnego. Dobra, to ja bym... Nie. Stop, puść, puść. Mm, dobra, tego shape'a tu. Obniżymy go tak gdzieś dotąd i to powinno być ok. I teraz jak weźmiemy tą deskę, to czy my to możemy... Aha, on mi sugeruje, gdzie ja mam położyć, a idzie to wypełnić? Tak, idzie, dobra, no to fajnie. Mm, u góry jeszcze by się przydało tak naprawdę. Nie, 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 ja poproszę to. Mm, zaznacz. I tu poproszę, o. No, halo, ale czemu mi to łapie tam na górze? A zresztą w sumie się tam przejmuję, jak ja tak naprawdę muszę to zrobić. A nie, ja to muszę zrobić pod tym. Stop, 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 stop. Mm, ja to muszę trochę inaczej zrobić. Więc w takim wypadku trzeba by to wziąć, ale ja tego już tutaj nie chcę. To jest właśnie to, że ja tego tutaj już nie potrzebuję, więc zrobię to po prostu. Po prostu zbudujemy to sobie ręcznie. Każemy mu iść do góry.
Jezu, ale ta droga krzywa mi wyszła. <laughs> Stop, mogę to przesunąć? Tak, no to w takim wypadku będzie już ok. Dobra, teraz tylko ja bym mógł zbudować tutaj... Jak duży to ma zasięg? Tam nie sięga. Mm, tu nie sięga, dobra. Czyli stąd jakbym go podbił tu. Nie tak. Proszę mi się nie nakładać <laughs> grzecznie, to tak powiem. Mm, stąd mi sięgasz tutaj, dobra. I teraz, jakby to zrobić? Tu bym musiał na pewno trójkąty wstawić, żeby one się ładnie wszystko ustawiały. E, dotąd. Cak, cak, cak i cak. Teraz to wszystko trzeba połączyć grzecznie. O, nie sięga mi. Czy ja mogę tego przesunąć? Nie, a tego? Tego mogę, ale tego też bym wtedy musiał delikatnie ruszyć. I tego też. Dobra. Zaraz zobaczymy, czy tak musiałem robić. Mogę go przesunąć? Mogę, dobra. To w takim wypadku tego też mogę poruszyć. I tak, góra raczej będzie już stabilna. Dół teraz musimy jeszcze wzmocnić. Mm, pociągnijmy go tak stąd dotąd, to będzie idealne. I stąd dotąd. I teraz tylko trójkąciki jak nałożymy, to powinno być w miarę fajnie stabilne. Ale to się zaraz okaże tak naprawdę. Nie no, wydaje mi się, że bez problemu to teraz przejdzie. <clears throat> Tu połączyć, tu połączyć, wszystko ładnie się złapało. Dobra, chyba się nie zawalisz, prawda? O tym na dole się bardziej martwię, ale nie, dobra, za pierwszym razem, więc jest spoko. I tu akurat jest taka seria, że będę musiał patrzeć na ten czas ogólny. Ale jest spoczko, dobra, co my tu mamy? Yy... Some levels hydraulic... Tak, chciałbym się poduczyć o hydrauliksach. Dobra. Yy, hydraulics pozwalają yy, mostom zmieniać kształt jakby. You have to modify the bridge to allow the boat to pass by. Okej, to musimy coś zmienić, spoko. Mamy postawić hydrauliksy i mamy je postawić tutaj, tak? A następny ma iść tu. I mamy hydrauliksa pociągnąć na maksa w dół. Tu zesplitować i tych dwóch się pozbyć. Ok. Rozumiem. Uważnie słucham. <laughs> Niech, niech mi wytłumaczą to do końca. I dobra, i teraz co się tutaj dzieje? Mm, nie mogę przesunąć? Mogę. Tego fajnie teraz dźwiga mi do góry i tego też. Tutaj nic nie zmieniałem, a tutaj zwiększałem shape'a. O dobra. Bo on się teraz jakby dociska do tego, więc on się podnosi do góry. To i tak pewnie będę miał jakieś problemy z tym. <clears throat> I się okaże, że i tak to kogoś zepsuje, ale może tragedii jakiejś nie będzie. Będzie trochę myślenia, ale na pewno będę chciał się nauczyć tych hydrauliksów w pełni.
Żeby te mosty były trochę bardziej ciekawe. Dobra. Mamy hydrauliksa. Yy, mamy tu postawić most, więc most zrobimy po prostu. Zwykły most. Przywalimy mu deseczki, bo nic tak naprawdę innego nam nie trzeba. No, do góry ładnie. I mam nadzieję, że zmieszczę się dzięki temu w budżecie. Tu trochę zepsułem. O. Teraz jest git. Dobra. Tu, tu, tu i tu. Dobra. Jak teraz to mamy, to my byśmy chcieli, żeby na przykład ten most się nam tu na środku podniósł. Czyli na... Dobra, nieważne. Jak się robi cofkę? Undo. I teraz tak, tu musimy zesplitować. Górę na razie sobie zmontujmy całą. Tu nie, tu potrzebuję. Bo skoro tu ma być luka, to musimy teraz to czymś podnieść, więc fajnie by było, jakbyśmy mieli punkt, na który moglibyśmy się złapać, więc zróbmy sobie tutaj taki, taką belę, że tak to ujmę. Jedną. Tutaj zrobimy sobie taką drugą. I do tego jakbyśmy podpięli, może nie stąd, stąd? Tak, stąd możemy hydrauliksa i stąd jest poza zasięgiem. Dobra, no to musimy sobie go delikatnie przemieścić i mam nadzieję tylko, że on wytrzyma. Zróbmy test. Um, złamał się. Dobra, nieważne. Tak nie może być. Mm, to usuń. To usuń, to był mój błąd. Tabela tego nie utrzymała, więc ja bym musiał to zrobić może... Może w tą. Czy ja ją mogę przesunąć? Nie, nie mogę jej przesunąć, więc tak naprawdę dobra. To był błąd konstrukcyjny. Mm, zróbmy to trochę inaczej. Czy ja stąd mogę tam dociągnąć? Nie. Ale mogę sobie to dociągnąć. A, dobra, zróbmy tak. Tu podnieśmy. Tam sięgamy? Nie, ale jak to delikatnie obniżymy, to będziemy sięgać. I sprawdźmy pierw, czy ta jedna nam będzie tak działać, jakbyśmy chcieli. Czyli stąd tu. Dobra, ty się dźwigasz, tak? Super, czyli z drugiej strony musimy zrobić powtóreczkę. Mm, delikatnie do tyłu go przesunąć. Stąd sobie złapiemy tu.
Raz, dwa. I to z tego co widziałem wystarcza, tak? Nie powinien się złamać, nic się nie powinno stało. On powinien na lajcie sobie przejechać skuterkiem. Jeszcze nie musimy mieć jakichś super mega dużych umocnień, więc raczej się to nie złamie. Most działa. Mógłbym to trochę zmienić, żeby to ze środka się tylko podnosiło, ale no to są pierwsze poziomy, więc nie ma tutaj tak naprawdę dużo do kombinowania. Na razie róbmy te podstawowe rzeczy, które muszą to utrzymać i no autka by chyba to nie wytrzymało, tak patrzę po tych punktach stresu. Ale zmieściliśmy się w miarę w dobrym budżecie, więc jest ok. Dobra, mamy dwadzieścia jeden tysięcy, mamy... On ma zawrócić. Ok. Czyli co, ja się muszę tam dostać, tak? To trochę nie rozumiem. On tutaj ma reverse, ale nic się przecież nie powinno stać. Więc no, jedziemy powolutku po prostu z tym. Dobra, tu na maksa, tu na maksa, tu na maksa. Niech się to ładnie rozciągnie. Potem to ładnie poukładamy jeszcze. Najwyżej ze spodu możemy to jeszcze wzmocnić delikatnie, budżetowo. I teraz jak to wszystko połączymy, raczej bez problemu przejdzie. Sięga wszystko? Ta. No to on tu powinien bez problemu przejechać tak naprawdę. No mamy fajny, bo trzynaście minut i całkiem daleko żeśmy już zajechali. On tutaj nawraca, tak? Tak. No, no to bez problemu dojedzie sobie wszędzie. No jest tak stabilny, że nie ma szans, żeby on po prostu się zawalił. Kurde, powinienem być budowniczym. Wiem, że też mosty szpetnie wyglądają, no ale... Może przejdą, dobra. Co my tu mamy zrobić? Możemy wykorzystać balony, tak? Rop, linki, okej. Aha. Głównie linki mamy wykorzystać. Dobra, no to robimy most. Mm, teraz tak. Bele by wypadało fajnie ustawić. O ile się nie mylę, to jak je tak będziemy wrzucać. Idealnie środek, tak? Tak, to jest idealnie środek. I będziemy to w ten sposób stawiać. To złapiemy to dobrze linką i wtedy to jest, no to jest taki tutorial, no kurde. Powinno przejść bez problemu. O, nie sięgam. Przesunąć go. Mogę? Mogę. No, mój błąd. Nie sięgłem tak daleko, jak powinienem. I potem wychodzi, że a, jednak nie. Dobra. Tu jest git, tu jest git. Teraz to wszystko ładnie połączyć. I nam się to powinno w miarę utrzymać, mam taką nadzieję. Nic tu nie płynie. Dobra, mamy zwykłą linkę i ją możemy tak pociągnąć, tak? E, ile linka kosztuje? Uuu, droga. To nie, stop. Jeśli nam się uda to ogarnąć Na dwóch linkach to będzie, to będzie super, ale mam przeczucie, że się to złamie, wiecie? Mam spore przeczucie, że się złamie, chociaż dobra. Dało radę, utrzymało. Nie wiem, jak balon może tak coś utrzymać, no ale to jest Poly Bridge, więc nie będę narzekał. Narzekał. Użyj mniej tego materiału, żeby... Mhm. Dobra. Spróbujemy. trzy tysiące dwieście już tylko na to poszło. E, tu zrobimy taki myk. Powinno sięgać, tak? Zobaczymy, czy ja się zmieszczę w budżecie za to, co teraz wydam. Mam nadzieję. Nie no, chyba bez problemu się zmieścimy. O. O, nie zmieścimy się. Dobra. Yy, obniżmy to. To nam obniży też koszty, prawda? Jeszcze mogę to obniżyć. Niech to będzie trochę obniżone, tak o dwa punkty, żebym z... miał ten pieniądz, kurczę, na te, na belki od góry. Bo inaczej by mi po prostu brakło. I tak mi brakuje. Mm, dobra. Jeszcze w dół. Dawaj z tym w dół. Mam nadzieję, że to się utrzyma jakimś cudem. Poważnie. Nie złam się, moście, nie złam się, proszę cię. Jezu. Ledwo. On ledwo przejechał w tym momencie, ale <laughs> patrzcie, jak się wszystko trzęsie. Ale jak on przejechał, to osobówka też przejedzie, prawda? Dobra, to zrobimy sobie jeszcze jeden tak zwany mościk i będziemy kończyć. No tak. Yy, first jump. Dobra. Mm, czyli musimy sobie wybudować jakby skocznię, tak? Możemy użyć tylko ośmiu. Uuu. To ja bym poprosił to. Czy jestem w stanie to zrobić? A wiecie co? Nie, nie, dobra, olejmy to, olejmy to. Nie, nie chcę tego. Beznadziejne to jest. Zróbmy tak. On się tutaj fajnie już rozpędzał, więc każmy mu nie tak stanowczo, ale solidnie się wybić. Dobra, mamy osiem. Mm, mamy dość spory budżet, to jest, to jest akurat spoczko. I jak działają te springsy? Nie mam zielonego pojęcia, jak one będą działać, więc zapewne ich nie będę w stanie wykorzystać też. Mm, tu na razie rozłożymy deski, żeby były i to ładnie też nam wspierało się. A potem będziemy kombinować, co tak naprawdę dalej chcemy zrobić. Mhm.
To będzie trudne do utrzymania. Oj, bez kitu, to, to będzie miało dość ciężki punkt zaczepu. Oj, tak. Ja myślę, że my musimy to jeszcze tak delikatnie wzmocnić. Tak tu, tu, to zmienić. Sięgnę tam. Jest opcja, żebym to sięgnął. Do tyłu. O, perfekt. To podniesiemy jeszcze delikatnie. I stąd teraz możemy złapać tu. Proszę, nie zawal się. Wejdź. Tu nie wytrzymało. Wzmocnijmy to. dwadzieścia siedem tysięcy. Łamiesz się. To niedobrze. To całość trzeba wyrzucić po prostu. I zrobić to troszkę inaczej. Jak daleko on musi skoczyć? On musi tam skoczyć, więc on nie musi iść tak bardzo w górę. Tylko on może tędy, no w sumie to nie jest takie głupie, żeby to po tym poszło. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. I teraz jakbyśmy to wzmacniali, możemy to zrobić tak. To musimy troszkę cofnąć. Jak te sprężynki działają? Nie mam zielonego pojęcia, jak to zadziała. <laughs> Dobra, ale wzmacniamy cały most. Mm, użyjemy stalowych półek, żeby on mi się przypadkiem nie złamał. Bo tu, no cóż... Nie wiem, jak te sprężynki działają. Kurde, rzucili mnie na te sprężynki, a ja nie mam zielonego pojęcia, jak to działa. Bez kitu. Dobra, tak, tak. Um, czy to się złamie? To nie ma prawa bytu. To nie ma prawa bytu, przecież to się tak nie utrzyma mi. Dobra, to zróbmy to jakoś inaczej. Tu go musimy jakoś chyba podważyć może. Mm. Przesuńmy go tak tu. Dobra. I ty mi się tu łamiesz, więc... Byłoby fajnie, jakbyś się nie łamał, wiesz? A, tam teraz drogi brakuje. No to niedobrze. Yy... I tak, chcę usunąć ten... Hmm.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Niech ten początek będzie stabilny. Tu sobie zrobimy jakby taką wieżyczkę, która nam to będzie w miarę trzymać. Stąd mogę to tam pociągnąć? Chyba to tak nie zadziała. Nie ma szans, żeby to tak zadziałało. Usuń. Mm. Nie mogę też tego z tym połączyć. Więc dobra, zróbmy może taki, taki myk tu. Pociągniemy tu taką linkę. Tego przypniemy za mało. Mam nadzieję, że to zadziała tak jak chcę. Dobra, jest linka, ale teraz my musimy jeszcze tutaj desek naukładać, bo inaczej będzie kaplica. Nie, ja i tak wątpię, żeby to miało jakie pra- jakiekolwiek prawa bytu. No po prostu się to zawali, no samo pod sobą. No, <laughs> ale pokombinujemy troszkę. E, to z tym jeszcze połączymy. Walisz się? Tak, to, to się w tym momencie w ogóle nie trzyma. Więc to bym musiał, nie wiem, ciap i ciap? Nie. Mm, zmniejszyć do tylu. Bo przez to mi to tam na przykład nie sięga. I jeszcze troszkę w dół. Okej. Okay. Um. Sięgasz? Nie, cały czas nie sięgasz. Jeszcze w dół. Teraz? No. Kurde. Kontrol Z. Sięgnij rzecz tam. No nie sięga. Jak na złość. Czyli w takim wypadku ja bym musiał stąd tu pociągnąć. To mogę cofnąć delikatnie, nie? Tak. No chodź. Czemu ty się tam nie chcesz pociągnąć? Dobra, czyli ciebie się trzeba pozbyć. I dalej nie ma prawa bytu. On się tu łamie, kurde. Jakby to zrobić? Jakby to zrobić? Dobra, nie będę wam teraz zajmował tego. Pokażę wam, jak już go zrobię. Dobra, guys. Powiem tak, chwilę to zajęło. Kurde, już kombinowałem na tyle sposobów. I jak ten teraz tutaj mamy nie przejdzie, ja już tu wszystko ponaciągałem, jestem poniżej budżetu. Jak to mi tu nie przejdzie i nie utrzyma tego, to ja się po prostu załamię. Więc pan Boczku, ja cię proszę, doskocz tam. No, no.
Mamy to. Mamy to. Mamy tego first jumpa. Dobra. O, bo już siedzę tutaj gdzieś dobrą godzinę i nad tym myślałem, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. I widzimy się co? W kolejnym odcinku, więc do zobaczenia wam. Do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć!